Zadanie konkursowe szkolne. Niech x i y będą liczbami rzeczywistymi oraz x kwadrat plus y kwadrat będzie mniejsze lub równe od dwóch. Wykazać, że wówczas x razy y plus trzy będzie większe lub równe od dwa x plus dwa y. Jeżeli ktoś chce spróbować własnych sił, a warto, to proponuję zatrzymać teraz nagranie wideo, bo przechodzę już do rozwiązania. Cześć, witaj, z tej strony Mateusz. No i właśnie mamy bardzo ciekawe zadanko. Jak my to możemy tutaj ugryźć? No rzecz jasna mamy założenie takie. No, jak widać, jest to koło o promieniu pierwiastek z dwóch, o środku w punkcie zero, zero. No, porównanie okręgu to jest x kwadrat plus y kwadrat równa się r kwadrat, a tu to wnętrze, te x kwadrat y kwadrat ma być mniejsze od tego r, czyli mamy taki właśnie okrąg o promieniu pierwiastek z dwóch i obszar wewnątrz, czyli koło. To są właśnie takie x i y, które my tutaj mamy w założeniu. Takie x i y nas w ogóle tylko interesują, które spełniają właśnie tą nierówność, czyli te x i y z tego koła, ewentualnie jeszcze z tego brzegu. No i pokazać, że wówczas każdy z x, y, który się znajduje w tym kole, będzie też spełniał taką nierówność. No tu aż się prosi, żeby coś z tym tutaj, tymi kwadratami zrobić, jakiś wzór skróconego mnożenia. No, spróbujmy. X kwadrat plus y kwadrat dodać dwa x y jest mniejsze bądź równe od dwa plus dwa x y. No po prostu do x kwadrat plus y kwadrat mniejszego równego dwa z założenia. Obustronnie dodałem coś. No zawsze mi wolno takie coś zrobić. Czyli mamy, że x plus y do kwadratu jest mniejsze lub równe od dwa plus dwa x y. Kwadrat czegokolwiek zawsze będzie dodatni, bo jesteśmy w przypadku liczb rzeczywistych. Czy to jest większe lub równe od zera. Zatem wniosek stąd, kierunek nierówności jest zgodny, że jeden jest mniejsze lub równe od xy. No dwójkę na drugą stronę, zmieniamy znak i dzielimy przez dwa. Podobnie moglibyśmy zamiast dodać dwa x y odjąć dwa x y, czyli mieć x kwadrat plus y kwadrat minus dwa x y jest mniejsze lub równe od dwa minus dwa x y. W podobny sposób zwinąć do wzoru skróconego mnożenia. X odjąć y do kwadratu byłoby mniejsze lub równe od dwa minus dwa x y. W podobny sposób kwadrat jest zawsze większy lub równy zero, a zatem znowu mamy kierunek nierówności zgodny, możemy wywnioskować, przerzucając to dwa x y na drugą stronę i następnie dzieląc przez dwa, że xy jest mniejsze lub równe od jeden. Biorąc to i to razem jednocześnie, wychodzi nam z tego, że xy należy do zbioru od minus jeden do jeden. Tak, tylko co z tego? Na razie z tego niewiele wynika.
Bo teraz chcąc to tutaj zastosować do tej tezy, no tak jakoś średnio to można by tutaj zrobić. Tu jeszcze mamy jakieś dwa x, dwa y, w ogóle tu nie ma kwadratów. Ciekawa sprawa. Można by zatem z tych trzy może wstawić tam dwa, czyli coś mniejszego. Jeżeli wstawilibyśmy coś mniejszego, to byśmy pomniejszyli. No, możemy spróbować, czyli tak, wstawmy, czyli będziemy mieć x kwadrat plus y kwadrat, dodać jeden plus xy, to byłoby mniejsze niż xy plus trzy. No tylko, że co z tego, skoro nie za bardzo wiemy, jak się to ma w relacji do tego. No bo wiemy, że xy plus trzy jest większe od tego i od tego, ale wcale nie wiemy, wiadomo, jak się to względem siebie tutaj ma, czyli to też nie tędy, nie tędy droga. Nie tędy droga. Co dalej? No, można by jeszcze wykorzystać wzór skróconego mnożenia na a plus b plus c do kwadratu. Czyli, że jest to a kwadrat plus b kwadrat plus c kwadrat plus dwa a b plus dwa a c plus dwa b c. No, często taki wzór się przydaje na konkursach, lubią takie używać na konkursach. No i użyć go w kontekście takim, że x plus y odjąć jeden do kwadratu to będzie co? No to będzie x kwadrat dodać y kwadrat dodać jeden, dodać dwa x y, odjąć dwa x, odjąć dwa y. No i to znowu kwadrat jest zawsze większy od zera, byłoby większy od zera, skąd moglibyśmy wywnioskować, że zero jest mniejsze lub równe od x kwadrat plus y kwadrat plus jeden plus dwa x y odjąć dwa x odjąć dwa y. Następnie moglibyśmy wykorzystać założenie, że x kwadrat plus y kwadrat jest mniejsze lub równe od dwóch, czyli wstawić coś większego zamiast tego. Jak wstawimy coś większego, to i suma się tego wszystkiego razem zwiększy. dwa plus to jeden dałoby nam trzy plus dwa x y odjąć dwa x odjąć dwa y. No i coś by z tego mogłoby być, to przerzucimy na drugą stronę, czyli byłoby, że dwa x dodać dwa y byłoby mniejsze lub równe trzy plus dwa x y. No trzeba przyznać, że jest to bardzo podobne do tego, ale w dalszym ciągu nie jest to samo, ponieważ tu jest jedynka, a tu jest dwójka. Tak. No można by wykorzystać to, że wstawić za x, y, skoro jest z tego przedziału od minus jeden do jeden, coś, co jest na pewno nie mniejsze, czyli większe lub równe, czyli jeden, czyli wtedy byśmy tą wartość zwiększyli lub ewentualnie zostałaby taka sama i napisać trzy plus jeden za jedno xy, a drugie xy zostawić. No tylko, że wtedy mamy cztery plus xy, to znowu też nie jest do końca to. Czyli też nie za bardzo jesteśmy na, na, na drodze do celu. Co ja proponuję? <clears throat> Co ja proponuję? No proponuję... <clears throat> Co ja proponuję? Proponuję przyjrzeć się brzegom tych obszarów. No tu brzegiem tego koła jest rzecz jasna ten okrąg. No to jasne. A tutaj? No zobaczmy, co się dzieje, gdy jest to równe. Co się wtedy dzieje? No, przerzućmy wszystko na jedną stronę. Może trzymajmy się na razie tej nierówności, czyli cały czas przekształcamy tutaj tezę. X, Y, dotąd dopóki się będzie dało, to trzymamy się nierówności. A zatem przerzućmy wszystko na jedną stronę. Czyli będzie tak, x, y odjąć dwa x, odjąć dwa y, dodać trzy, mniej większe lub równe od zera. Przekształcona teza równoważna. No to może tu dajmy x przed nawias, czyli będzie y minus dwa. Tu zróbmy podobnie, żeby też mieć w nawiasie y minus dwa. Wtedy tu ma być minus dwa, czyli tu też musi być minus dwa y, żeby było to samo. Ale wtedy będzie tutaj plus cztery, a miało być trzy, więc musimy odjąć jeden, ażeby było to zgodne z tym, co wcześniej. Zobaczmy, czy się zgadza. X, y odjąć dwa x minus dwa y plus cztery minus jeden, trzy, zgadza się. No to teraz y minus dwa przed nawias, a tu będzie x minus dwa odjąć jeden większe lub równe od zera. No i chciałoby się podzielić przez x minus dwa, żeby wyznaczyć to y. Jedynkę najpierw przerzucić, rzecz jasna. Tylko że nie możemy tego zrobić, bo nie wiemy, czy to x minus dwa jest dodatnie, czy ujemne i czy trzeba zmienić znak, czy też nie. Można by podzielić bezpiecznie, czyli przez x minus dwa do kwadratu, ale wtedy tu nam się pojawi jakieś dzielenie i nie za bardzo będzie wiadomo, co z tym zrobić. I tu też będziemy mieć z tą jedynką też dzielenie. I to jeszcze przez kwadrat. Więc przejdźmy na razie na sam brzeg. Czyli y minus dwa, x minus dwa minus jeden równe zero. Co wówczas? No teraz już możemy tą jedynkę przerzucić i podzielić przez x minus dwa. Zatem nasz y będzie równy jeden podzielone przez x minus dwa, byłoby to równe y minus dwa i dwójkę wrzucamy na drugą stronę, czyli plus dwa. Aha, czy jest to dobrze nam znana funkcja homograficzna o asymptotach odpowiednio pionowej x równej dwa i poziomej y równej dwa.
Czyli w układzie współrzędnych mamy tutaj dwa, tu mamy dwa, mamy dwie asymptoty. To jest dodatnie, w związku z czym będzie to hiperbola o takiego właśnie kształtu. Dobrze, wiemy, jak wygląda brzeg tego obszaru. Brzeg tego obszaru i tu wiemy, że w założeniu mamy taki okrąg, a właściwie pole wewnątrz tego okręgu, czyli koło o promieniu pierwiastek z dwóch. A tu nam wyszło dwa. No to pojawia się zasadnicze pytanie, bo ten okrąg będzie gdzieś tu. Czy ta hiperbola się tylko styka z tym okręgiem? Czy może w ogóle go tutaj nie dotyka? A może przecina go w dwóch miejscach? Oczywiście mój rysunek jest paskudny i sugeruje, że się będą przecinać, ale mówię, no może być tak, że ta hiperbola tu przechodzi i nie dotyka tego okręgu. Może być, że dotyka w jednym miejscu, bo zobaczmy, że sytuacja jest bardzo symetryczna, zarówno tego okręgu, jak i tej hiperboli. Czyli może się tutaj stykać w jednym miejscu, a może przecinać w dwóch miejscach. Więcej być nie może. No ewentualnie może być tak, że ta hiperbola gdzieś tu przechodzi, w ogóle nie dotyka też tego okręgu od tej strony. No to zastanówmy się chwilę nad tym. No to może zostawmy. I zróbmy jakiś trochę lepszy obrazek. Dobra, pierwiastek z dwóch to jest trochę mniej niż półtora. No to ja dam tutaj trzy kratki niecałe. O, tak, tak, tak. Czyli mamy nasz okrąg. Pierwiastek z dwa to będzie gdzieś o tutaj, jeżeli na kratkę przyjęliśmy połówkę. Tu jest jedynka, tu jest pierwiastek z dwóch, a tu jest gdzieś dwa. Podobnie tu też jest gdzieś dwa. No i teraz pytanie, jak ta hiperbola biegnie, tak? Czy może tu się styka, czy może przecina, czy może wręcz tu przebiega? Aby na to pytanie odpowiedzieć, sprawdźmy to. Po prostu przyrównajmy brzeg jednego obszaru z brzegiem drugiego obszaru i zobaczmy, czy będzie jakieś rozwiązanie. Jeżeli będzie rozwiązanie, to znaczy, że jest jeden punkt tego przecięcia. Jeżeli będą dwa rozwiązania, to znaczy, że są dwa takie punkty przecięcia styku lub styku. Wspólne inaczej. A jeżeli nie będzie takiego rozwiązania tego równania, to znaczy, że nie ma przecięcia. No to tak zróbmy. Czyli mamy tak, x kwadrat plus y kwadrat równa się dwa oraz drugie, że y równa się jeden przez x minus dwa plus dwa.
No to wstawiamy za y. A zatem x kwadrat dodać wspólny mianownik x minus dwa i to będzie jeden i dwa x minus cztery plus jeden, czyli dwa x minus trzy. I to do kwadratu. To jest nasz y. Równe dwa. Co z tego wychodzi? Przemnóżmy przez x minus dwa do kwadratu. Czyli mamy x kwadrat, x minus dwa do kwadratu, dodać dwa x minus trzy do kwadratu, dwójkę na lewo i było przemnożone przecież x minus dwa do kwadratu równa się zero. No, czyli widzimy wielomian czwartego stopnia. Nie za bardzo widać, żeby coś z tym można było tutaj zrobić, bo nawet jak to byśmy zgrupowali, byłoby x kwadrat minus dwa, to nie bardzo się to ma jakoś do tego. No, wymnóżmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czyli tak, tu mnożymy, czyli x do czwartej odjąć cztery x razy to, czyli minus cztery x do trzeciej, dodać cztery razy to, czyli plus cztery x kwadrat, dodać cztery x kwadrat, to i to razy dwa, czyli dwa minus dwanaście x, dodać dziewięć, x kwadrat, czyli minus dwa x kwadrat, odjąć cztery x, czyli plus osiem x z tym minus dwójką. No i jeszcze mamy tutaj cztery z tym, czyli minus osiem równa się zero. Uprośćmy. X do czwartej tylko tu. Minus cztery x do trzeciej też tylko to. To mam uwzględnione kwadraty. cztery, cztery, minus dwa, czyli razem sześć. To mam uwzględnione x. Minus cztery x. dziewięć i osiem to jeden. No i powstał nam wielomian czwartego stopnia, ale wielomian bardzo fajny, bo jest to wielomian zwrotny, czyli będzie bardzo łatwo go rozwiązać. To grupujemy po wspólnych współczynnikach. Tu jest jeden i tu jest jeden, czyli inaczej jeden przed nawias, x do czwartej dodać jeden. Następnie tutaj i tu. Minus cztery przed nawias w takim razie. I co nam zostanie? Zostanie nam tutaj x do trzeciej. Mhm. Dodać x. Tak. No i jeszcze plus sześć x kwadrat. Równa się zero. W tym momencie to równanie dzielimy przez x kwadrat, o ile x nie jest zerem, a nie jest zerem, ponieważ gdybyśmy tu wstawili zero, to nie będzie to spełnione. Bo to się wszystko wyzeruje, zostanie jeden równa się zero, co nie jest prawdą, więc x nie może być zerem. Dzielimy przez x kwadrat. Czyli w tym momencie mamy x kwadrat, dodać jeden przez x kwadrat, odjąć cztery x, dodać jeden przez x plus sześć równa się zero. No i teraz za to tu podstawiamy jakąś nową zmienną, niech to będzie w. Zobaczmy, czym będzie w kwadrat, bo jeszcze za to musimy jakoś w wyrazić to od w. W kwadrat to będzie x kwadrat dodać dwa, dodać jeden przez x kwadrat. No to prawie że, bo mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Czyli wystarczy dwójkę przerzucić. Czyli w kwadrat minus dwa to się równa x kwadrat plus jeden przez x kwadrat i możemy podstawić. A zatem w efekcie tego wszystkiego powstało nam równanie w kwadrat minus dwa minus cztery w plus sześć równa się zero. Czyli będzie tak. W kwadrat minus cztery w dodać cztery równa się zero. Zobaczmy, że to się pięknie zwija w minus dwa do kwadratu mhm, równe zero. A zatem to jest możliwe tylko wtedy, kiedy w minus dwa jest zerem, czyli innymi słowy, kiedy w jest równe dwa. Jeżeli w jest równe dwa, no to wracamy do x'ów. Czyli że dwa jest równe x plus jeden przez x. Mnożymy przez x, czyli dwa x równa się x kwadrat plus jeden. W tym momencie w podobny sposób nam się to pięknie tutaj zaraz zwinie, bo mamy x odjąć jeden do kwadratu. Czyli x minus jeden musi być zerem, a zatem x jest równe jeden. Jeżeli my wiemy, ile wynosi x, to możemy wrócić do y. jeden przez jeden minus dwa to jest minus jeden, czyli minus jeden plus to daje nam jeden, czyli y wówczas też jest równe jeden. A zatem pokazaliśmy, wracając do naszego obrazka, że będzie jedno tylko rozwiązanie i to dokładnie w tym miejscu. Dla x równego jeden i y równego jeden, co też ma swoje odzwierciedlenie w tym, że sytuacja jest tutaj symetryczna. To, że tu jest jeden, to ma odzwierciedlenie, no bo okrąg i hiperbolę już sobie mówiliśmy. Czyli ta nasza hiperbola musi przebiegać dokładnie o w ten sposób. Tu się stykać w jednym miejscu i biegnie tam dalej. To już wiemy, że tak jest. No to teraz tak, wiemy, że w założeniu, że x kwadrat plus y kwadrat jest mniejsze od dwóch, czyli mamy każdy x, który się znajduje tutaj w tym kole do rozpatrzenia. Żadne inne x nas nie obchodzą. To pojawia się teraz pytanie, jak to się ma do tej nierówności, bo rozpatrzyliśmy tylko brzeg tej nierówności, czyli sytuację, kiedy to się równa.
No i teraz jest pytanie, czy to, że to jest większe lub równe, to jest obszar tu nad tą hiperbolą, czy pod tą hiperbolą, jak? I względem tej hiperboli, jak to się ma? No więc wracamy tam, gdzie była teza i dopóki jej nie zepsuliśmy, przechodząc na równość. W cudzysłowie zepsuliśmy. Dotąd było równoważność. No dobra, no to teraz tak. Przerzućmy minus jedynkę na drugą stronę. Wychodzi nam zatem, że y minus dwa, x minus dwa jest większe lub równe od jedynki. To w dalszym ciągu jest równoważne. Załóżmy zatem, że x minus dwa jest mniejsze od zera. Wtedy, dzieląc przez x minus dwa, muszę zmienić znak. Czyli to przechodzi, a właściwie jest to nawet równoważne, jeżeli będę pilnował tego, że przy takim ograniczeniu x minus dwa jest mniejsze od zera, no lub równe, tak? No równe nie może być, bo wtedy mamy dzielenie przez zero. To nasze y minus dwa będzie większy lub... E, zmieniamy znak właśnie. Zmieniamy znak na przeciwny, bo dzielimy przez ujemną i jeden przez x minus dwa. A zatem y będzie mniejsze bądź równe od jeden przez x minus dwa plus dwa. A zatem co wiemy? Wiemy, że gdy x minus dwa jest mniejsze od zera, czyli co odpowiada temu, że x jest mniejsze od dwóch, czyli wszystko po tej części, to wówczas y jest mniejszy od tego. A to coś, już żeśmy tu rozpatrywali, że to jest ta tu hiperbola. A zatem y jest od tego mniejszy, czyli dokładnie rzecz biorąc jesteśmy tu pod tą, pod tą hiperbolą. Co w przypadku, gdy x minus dwa będzie dodatnie, w zasadzie nas nie obchodzi, bo ten nasz okrąg się znajduje w tej części. No dobra, no to w takim razie, skoro wiemy, że jesteśmy tutaj i wiemy, że ten okrąg, właściwie koło, z, z, w, razem z wnętrzem, jest po tej części hiperboli, a ta hiperbola jest tu, te punkty tej nierówności są tutaj, no to już w zasadzie wy, wynika stąd wszystko klarownie. Mianowicie tak. Mamy założenie, czyli rozpatrujemy tylko te x, które się znajdują w tym kole. I każdy z tych x, które się znajduje w tym kole, równocześnie znajduje się w tym obszarze tej hiperboli. A jeżeli znajduje się w tym obszarze tej hiperboli, co było tu, co ma miejsce wtedy, no faktycznie tak ma miejsce, no to to wtedy jest równoważne temu, to jest równoważne temu i to jest równoważne temu, czyli ostatecznie faktycznie wykazaliśmy, że jest to prawda. I to w zasadzie kończy dowód. Kwestia napisania tego, co tutaj powiedziałem. Prawda, że fajne?